O Jezus Maria. Co to jest za gierka? No dobra, no to tak. Gdzie jest Polska? Czekaj, gdzie jest Polska? Gdzie jest Polska? O, tu jest Polska, dobra. Tak. Opcje i weźmy sobie nasze ustawienia gry. To też możemy. No i myślę, że będzie na pewno jakoś spoko. Dobra, znowu ta gierka, trzeba sobie pograć troszeczkę. <clears throat> Dobra, lecimy. Bierzemy Polskę. Ustawiamy to mniej więcej jakieś tutaj fajne, a niech będzie trudny po prostu. Tutaj tak, no, może być nawet to dwie, myślę. Albo 400, co my się będziemy pieprzyć. No i lecimy z gierką. Dobra, <clears throat> pora coś tutaj dowalić. A może zagramy sobie nie tak dobrze, czyli Czechy na przykład. No tak. I teraz sobie troszeczkę... No, nic nie widzieliście jak coś. Dobra, pora ogarnąć sobie edytor. Myślę, że to dobra. Cms. A, scenariusz, no tak. I no... To teraz. Nie wiem, ale obejrzę poradnik GHexu, bo w sumie chciałbym się nauczyć tego edytora. Bardzo mi było, gdybyście dali znać. Ale zapraszam do oglądania. Pora stworzyć jakiś scenariusz. No scenariusz, a najpierw może stworzymy jakąś cywilizację. Nie wiem, doróbmy sobie jakieś Królestwo Frontu. To będzie na pewno dobry pomysł. Jakiś kolor cywilizacji, nie wiem, czerwony jakiś. Jakieś flagi sobie tutaj zrobimy. Na przykład nowe pokrycie niech będzie na przykład czarne. My sobie tutaj pieprzymy słoneczko. To sobie na przykład zrobimy takie pomarańczowe. No i zapis i mamy właśnie swoją cywilizację, jakichś liderów, co się później doda. Jakieś problemalne cywilizacje to też później. No to tak, przeróbmy jeden scenariusz tutaj od jakiegoś Anonymusa. Jakieś Francja versus Włochy versus Hiszpania. Będzie sobie trzeba to przerobić. Tutaj sobie wszystko oczywiście zrobimy i myślę, że takim się ogarnie. Czekaj, Królestwo. Królestwo Frontu. Proszę bardzo, niech będzie to komunizmem. Później się też rządy doda. No i no.
Nie, ja tak sobie myślę, że przydałby mi się jakiś scenariusz, może sobie stworzę własny. Chociaż, dlaczego by nie pobrać go z jakiegoś Discorda? O! Nowa wersja. Dobra, no leniwy jestem, to można, no, można sobie coś tam zainstalować. Kurczę, popsuł mi się Age, jak odpalam, to mi się w ogóle wyłącza od razu, dobra. Jak to się robiło? A właśnie, trzeba było odinstalować. Kurczaki pieczone. Popsuł mi się w ogóle Age, dobra, trzeba było nie mieszać tam w plikach gry. Dobra, zróbmy tak, przeglądaj pliki lokalne. Nie, w sumie nie. Właściwości tam były? I aktualizacje, nie. Pliki lokalne, sprawdź spójność plików gry. Kurczę, no nie mogę odpalić Age'a. Dobra, zobaczmy, co w tych plikach siedzi, bo w sumie jestem ciekawy. Aha, to był chyba taki folder jak game. No dobra, no to się go po prostu wyczaruję z dupy. Dobra, hokus pokus czary mary, twoja stara to twój stary. O, he, no i jest. Zróbmy sobie może z czegoś jakąś formowalną cywilizację, tylko pytanie co? No w sumie możemy zobaczyć to. Francję może? Dobra, co my tu mamy? Stwórz Francja. O! Jest tu jakieś wyzwanie jednak. Dobra, trzeba tutaj jakąś tutaj formalną cywilizację nagrać dla widzów. Możemy coś tutaj wykombinować. I myślę, że no zobaczmy na przykład Litwę. No dobra. O, myślę, że będzie całkiem spoko. Dobra. Jakaś formowana cywilizacja dla widzów. No dobra, no to się zrobi tutaj. No dobra, co my tu będziemy mieć? O! O! No powiem. Tam, no za małe, no co jest? No ale dobra, no niech będzie, no to wyczarujemy po prostu. 3, 4, Baba Jaga patrzy, twój stary lubi kopara w paszczy. No i proszę bardzo. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. No i koks. Mamy ZSRR. Czego tu więcej chcieć? Tutaj. O, bo, tu. Okej. Tutaj, tu. O nie. To było tu. Tak. O, czy, dobra, czy to było? Tu. Dobra, czekaj. Gdzie? Gdzie to było? Czekaj. To było tu. Dobra, teraz tego. Gdzie to jest? Boże jedyny. Boże, ale laguje mi ekran. To było tutaj. Łatwe. Raz. Tutaj dwa. O, trzy, no. Cztery. No, pięć.
6. No. I 7. No i proste, człowieku. Kto miał z tym problem? Boże, jedyny. E? No dobra, no to czekaj, czekaj. Okej, a poczekajcie. O! No i od razu lepiej, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i łatwo, nie? Kto miał z tym niby problem? No, nie wiem, o co chodzi. O, jak to dobrze! Zagram sobie w pierwszą wojnę światową. Boże jedyny, jakie cudowne. Pierwsza wojna światowa, Boże, Polska. Ja pierdziulam. Ale cud. Jezus Maria, Krzyżacy i Francuzi. Boże jedyny, jeszcze Imperium Rosyjskie. O Jezus! Imperium Osmańskie. Boże, co tu my jeszcze mamy? Jezus Maria, Afryka! O, całkiem spoko scenariusz. Cold War, bardzo fajnie. Zagramy sobie może z Związkiem Radzieckim, dlaczego by nie? No, lecz kto by nie mógł zagrać z Związkiem Radzieckim, to człowieku. To Związek Radziecki jest dobry. Trzeba tylko umieć nim grać. Trochę podatki. Widzimy 40 tysięcy na plusie. Essa. O, scenariusz Cold War. Wypadałoby go przejść. Chociaż tylko nudziarze tak robią. Dobra, weźmy sobie Związek Radziecki. Okej. Oddalmy sobie mapę. No i pstrykniemy palce i będziemy mieli całą przejętą planetę. Bo po co się trudzić? No i cudownie. Dzięki wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mam nadzieję, że taki typ odcinka też byście czasem chcieli. Planuję następny taki odcinek zrobić z Hearts of Iron 4, więc mam nadzieję, że jesteście zainteresowani taką ofertą. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, że chcielibyście takich odcinków po prostu więcej. Mam nadzieję, że moje tutaj wymyślone jakby wydarzenia były całkiem spoko. I ten film też nie będzie trwał za krótko, ani za długo, więc po prostu żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie. Dzięki i cześć!